Łukasz Robak, znajdujemy się w Folwarku Pszczew, gdzie zorganizowaliśmy drugie seminarium polsko-niemieckie poświęcone e, izolacji i przenikaniu grup etnicznych na, na byłym pograniczu polsko-niemieckim, na które zaproszone, zaproszeni zostali goście ze strony niemieckiej, jak i polskiej. Cała, cała impreza odbywała się w budynku Starej Gorzelni, w której również podczas seminarium otwarta została druga, druga wystawa poświęcona tematyce polsko-niemieckiej, poświęcona różnym kulturom, które zarysowały historię naszych terenów, naszego powiatu międzyrzeckiego, również sąsiadu, sąsiedniego powiatu międzychodzkiego i, o, i przede wszystkim naszego Pszczewa jako głównej, głównej, głównego miejsca, z którego wywodzą się nasi uczestnicy.